Bardzo się cieszę, że tutaj trafiłam, bo przede wszystkim trafiłam chodząc o kulach. W tym momencie jestem w stanie naprawdę pokonać już spore odległości. Nie używam już kul. Wiele zabiegów pomogło mi nabrać siły w partiach, które były osłabione. Muszę też powiedzieć, że tutaj największym atutem jest kadra fizjoterapeutyczna, która naprawdę wspiera, pomaga, doradza, dzięki czemu wiem, co mam robić, jak robić, aby wrócić do pełni sił. Moim ulubionym zabiegiem jest basen siarkowy, ponieważ tam mamy 15 minut takiego aqua fitness, gdzie naprawdę można się poruszać i też jest przestrzeń na to, aby samemu popływać. Jest tutaj możliwość skorzystania z sauny i po prostu uwielbiam. Bardzo często chodzę, zatem bardzo polecam. A ten nielubiany zabieg to powiem szczerze, że chyba nie ma. Mam nawet zabieg, gdzie wchodzę do takiej wanny, jest to wirówka dla stóp i mam jacuzzi dla stóp, jestem zachwycona. No i rzeczywiście, no, nie trafiłam na zabieg, który by mi nie odpowiadał. Zaskoczyło mnie to, jak dużo jest tutaj starszych osób, aczkolwiek nie dziwię się, ponieważ sama dowiedziałam się o tym, że istnieje możliwość przyjazdu do takiej placówki wyłącznie dzięki mojemu ortopedzie. Gdyby nie on, nie wiedziałabym, że mam taką możliwość po zabiegu ortopedycznym przyjechać i tutaj poprawić swoją kondycję. Jednak no, jestem też osobą dość kontaktową, dlatego spotkanie z osobami starszymi nie było dla mnie czymś stresującym, aczkolwiek uważam, że zarówno osoby mniej otwarte, bardziej nieśmiałe też się tutaj świetnie odnajdą, ponieważ też można znaleźć tutaj osoby młode. Nie jestem jedyną młodą osobą tutaj. Aczkolwiek jeśli rzeczywiście wystąpi konieczność przyjazdu, na pewno wybiorę ponownie Horyniec Zdrój, to naprawdę stawia na nogi.